Witajcie jeszcze raz na momencik. Dostałem sygnał, że nie pokazałem do końca dobrze książki. To jest ta pozycja Ojciec Pio sprzed paru dni, spotkania z duchową córką z Pietrelciny. Dam linka do tej książeczki. Za śmieszne pieniążki można coś pięknego kupić. I niespodzianka, w tej pozycji jest pośrednio dowód na rozmowy z ojcem Pio, albowiem ojciec Pio używa specyficznego sformułowania, które znacie z rozmów z ojcem Pio, z wiedzy ojca Pio z dwóch tomów. Nie powiem, w którym to jest momencie, sami przeczytacie i pewno bardzo fajnie się przy tym poczujecie. A ponieważ już usiadłem, to znalazłem jeszcze parę kartek z takimi właśnie ciekawymi rzeczami. Możemy taką sałatkę teologiczną jeszcze troszeczkę pociągnąć. Mam chwilę. Jeśli chodzi o to, co mówiłem w tych dwóch pierwszych częściach, jeśli chodzi o tą wieczystą adorację, ludzie są w tej chwili tak na tyle świadomi, przytomni, że na pewno ich intencja jest ukierunkowana na samo dobro, to co najlepsze, najpiękniejsze, na źródło, na Boga i pod żadną dojarkę się nie będą podłączać. A właśnie z takich ciekawych rzeczy a propos dat wprowadzeń postanowień i dogmatów Kościoła katolickiego, no bo wielu się z tego śmieje, <clears throat> a nie wszystkie rzeczy są właśnie takie negatywne. 120 rok, czyli no to już tuż, tuż po odejściu świętego Jana Ewangelisty. Pierwsze wzmianki o użytkowaniu wody święconej do wypędzania duchów nieczystych. No dla nas dzisiaj no nie jest to żaden dziwoląg. Masaru Emoto pokazał, co można z wodą robić i co woda może. A propos tej sytuacji, która teraz jest. 314 rok. Uchwalono ekskomunikę dla dezerterów. Dotąd Kościół zabraniał zabijania w obronie koniecznej. Czyli pierwotny przekaz o uszanowaniu najwyższego życia, który zostawił Jezus i jemu podobni, tutaj przetrwał tylko 3 wieki. Przez pierwsze 3 wieki nie wolno było wykonywać chrześcijanom zawodu żołnierza, zawodu prostytutki i zawodu aktora, albowiem to było prawie to samo <clears throat> z zawodem prostytutki, ponieważ aktorzy na scenie współżyli ze sobą. A tutaj już po 300 latach Matrix tak zrobił, że uchwalono ekskomunikę dla dezerterów. No, skądś to znamy, prawda? Tak bardzo na czasie. 360 rok. Wprowadzenie zwyczaju czczenia aniołów. Nic z tym złego nie widzę.
Po raz pierwszy, 385 rok, po raz pierwszy katolicy biskupi polecili ściąć innych chrześcijan z powodów wyznaniowych. Miało to miejsce w Trewirze, czyli 350 lat i z przekazu Jezusa nic nie zostało. No, 1015 rok wprowadzono przymusowy celibat dla duchownych, aby rozwiązać problem przejmowania spadków przez ich rodziny, żeby Rzym nie ucierpiał finansowo. Czyli zupełnie inaczej niż w innych tradycjach, no bo w hinduizmie, w jodze okresy celibatu, bo to możemy powiedzieć o okresach dobrowolnych, wynikały tylko i wyłącznie z rozwoju duchowego. Dla nas takim wzorem takiego właśnie sensownego prowadzenia celibatu, no wyjątkowa postać święty Mikołaj z Cloux, patron Szwajcarii. Prawda? On zachował się w ciągu swojego życia jak typowy jogin, był bretarianinem. Jego rodzina fajnie się zapisała w historii tego, co najpiękniejsze może być w kościele i w Szwajcarii. 1204 rok zaczęła działać święta inkwizycja, czyli spotęgowano to, co już po 350 latach wprowadzono od wizyty Jezusa. Wiadomo, setki tysięcy osób. Zobaczcie, niby Biblia taka okrojona, tam tyle pozmienianych rzeczy jest, a w 1229 roku z powodu potajemnych zebrań wiernych dla czytania Biblii, interpretowania jej w sposób godzący w nauczanie i praktykę kościelną, czyli chyba to, co my teraz robimy, papież Grzegorz IX zakazał czytania Biblii pod sankcją kar inkwizycyjnych, a kary inkwizycyjne to już wiecie, jakie są. Samo palenie heretyków na stosie było procesem technologicznym, pozwalało to na uniknięcie rozpryskiwania krwi. Papież, ten sam Grzegorz IX w 1234 roku nakazał do krucjaty przeciwko chłopom. Wyobraźcie sobie, 5000 mężczyzn, dzieci i kobiet ginie z rąk krzyżowców, bo nie chcieli nadmiernej daniny. No, oni wtedy płacili dziesięcinę, więc podejrzewam, że mogli im z 10% podnieść i już był ból. My oddajemy w podatkach wszystkim 60-70%. Już tak, trochę gorzej jest niż w 1234 roku.
Papież Klemens V, 1311 rok, jako pierwszy ukoronował się potrójną koroną władcy. Takie to gadzie. Okres polowania na czarownicę 1450-1750, setki tysięcy umęczonych kobiet, a niejaki Innocenty VIII jeszcze nakazał palenie kotów domowych razem z nimi. I trwało to kilkaset lat. Ameryka Południowa, bulla papieska uprawomocniła deklarację wojny przeciwko wszystkim narodom w Ameryce Południowej, które odmówiły przyjęcia chrześcijaństwa. Czyli takie wypaczenia w większości religii następują właśnie już po kilkuset latach. Przez 150 lat 30 milionów Indian zginęło. Nie będę już mówił, co tutaj z nimi robiono, doskonale o tym wiecie. 1545 roku utworzono indeks ksiąg zakazanych, które przez 400 lat będą krępować wolność myśli, sumienia i nauki. U nas to samo jest taki indeks w internecie, bo internet jest takim odpowiednikiem książki. Cenzura, którą robi YouTube, Facebook i inne, no to jest dokładnie to samo. Tutaj się akurat nic nie zmieniło. Mordowanie protestantów to już sobie opuścimy. Zakaz wstępu do Archiwów Watykańskich, 1585 rok. Tu sobie możecie wyobrazić, że 500 lat temu już jaka była zawartość, że owieczki nie mogły tego czytać. Kto tutaj wejdzie, będzie natychmiast ekskomunikowany. 1 czerwca 1846 roku ten zakaz rozszerzono nawet na kardynałów, którzy nie mają specjalnej zgody papieża. To już zobaczcie, jak bardzo niebezpieczne były zawartości. A nóż, a widelec są tam dzieła, do których przyłożył rękę Jezus, o których się nie mówi. Może coś tam było spisane. Grzegorz XVI, 1789 rok. Gani wolność sumienia jako szaleństwo i zaraźliwy błąd i wypowiada się przeciwko wolności handlu książkami. Czyli no, jeśli rozumiemy tę książkę jako internet i szaleństwo, zaraźliwy błąd, to jest to dialektyka bardzo podobna jak teraz.
A propos właśnie Polski, poparcie Piusa XII dla hitlerowskiej napaści na Polskę znalazło swój wyraz w encyklice z 20 października 1939 roku. Papież uznał ją jako walkę interesów o sprawiedliwy podział bogactw, którymi obdarzył ludzkość. A jeśli chodzi o to, co mamy tutaj za granicą, 1941 rok, tuż po agresji III Rzeszy na ZSRR z watykańskich drukarni wysłano do sztabu wojsk niemieckich duże transporty ukraińskich i rosyjskich modlitewników. Watykan podbite obszary ZSRR podporządkował nuncjaturze berlińskiej, oficjalnie akceptując zagarnięcie tych ziem przez Hitlera. I właśnie my po to takie spotkania robimy, żeby powstał taki ruch, taka przestrzeń dla ludzi w wyrażaniu swojej duchowości, żeby nie mieć do czynienia właśnie z czymś takim, żeby to się więcej nie powtórzyło. 45 rok. Pius XIII w orędziu wigilijnym staje w obronie głównych oskarżonych o zbrodnie przeciwko ludzkości. Kuria rzymska interweniuje w sprawie ułaskawienia 200 zbrodniarzy hitlerowskich. Pomijam tych, którzy przepuścili do Ameryki Południowej na watykańskich paszportach. W tym m.in. katów narodu polskiego, Franka i Greisera. To niewielki epizod w szeroko zakrojonej akcji ratowania hitlerowców przed odpowiedzialnością karną. No niekoniecznie musiała być kara śmierci, mogło być dożywocie, ale to im było nie na rękę. W 1946 roku studenci Wydziału Prawa Uniwersytetu w Cardiff rozważają, czy Pius XII powinien zasiąść na ławie oskarżonych przed Międzynarodowym Trybunałem w Norymberdze za całokształt prohitlerowskiej polityki Watykanu w okresie II wojny światowej. No, nie jest świętą krową, mógłby. Także jeśli ludzie, tak jak właśnie Słowianie, Kościół mój tam, gdzie dom mój, by funkcjonowali, to by nie było takich właśnie wystąpień jak beatyfikacja jezuity José de Anchieta, który twierdził, że miecz i żelazny pręt to najlepsi kaznodzieje. Podczas beatyfikacji masowego mordercy Indian papież, nasz papież, nazwał go apostołem Brazylii. Prawdopodobnie nie dali mu całego życiorysu, że był wzorem dla całej generacji misjonarzy i siebie samego. Czyli to nie pierwszy przypadek, kiedy wyniesiono zbrodniarza na ołtarze, a takich mamy trochę, taką listę. Cytaty. Kościół rzymski nigdy nie pobłądził i po wszystkie czasy w żaden błąd nie popadnie.
Pycha, brak pokory. Używajcie papiestwa teraz, gdy Bóg nam go dał. Patrzcie, co za bajka o Jezusie Chrystusie i co bajka o Jezusie Chrystusie dla nas zrobiła. Papież Leon X. Kościół rzymskokatolicki przelał więcej niewinnej krwi niż jakakolwiek inna instytucja. No to są fakty. O, jeszcze to możemy wrócić do Biblii. Sobór w Tuluzie, 1229 rok, zakazał pod karą śmierci wszystkim z wyjątkiem duchownych posiadania, a nawet czytania Pisma Świętego. Czyli nawet te kilka procent prawdy, które tam przemknęło od Jezusa, którego nie wytarto gumką, myszką, było tak niebezpieczne, że nawet kara śmierci była przez nich uznana za właściwy hamulec, żeby ludzie dążyli do poznania przesłania Jezusa. Te wszystkie podobieństwa właśnie do <clears throat> świąt, że świątynie chrześcijańskie były stawiane w miejscu świątyń z poprzednich kultów i święta się pokrywały, jest to tak rozległe, że możemy cofnąć się do okresu sumeryjskiego, akadyjskiego. Sumeryjskie, akadyjskie wersje potopu są takie same jak w Biblii. Tylko w niektórych miejscach są zniekształcane, pewno po to, żeby coś ukryć. Ofiary, które wskazywały na ofiarę Mesjasza baranka gładzącego grzechy świata. Też to było. Trójca była. El, Ea, Enil, którego imię zawiera sumeryjskie Lil, czyli oddech, duch, co jest bardzo bliską paralelą dla biblijnej Trójcy, która składa się z Ojca, Syna i Ducha Świętego. Większość księży, którzy się uczy w seminariach, nie ma aż tak dogłębnych studiów, żeby nawet zorientować się, w jakich rytuałach biorą udział. A pewno gdyby byli bardziej świadomi tego, to byliby bardziej skuteczni w pomaganiu ludziom. Sobór w Nicei w 1787 dopuścił kult krzyża, relikwii, obrazów świętych itd. I to też możemy na dwa sposoby potraktować. Albo kompletną dewiację i idiotyzmy typu sprzedawanie szczebla z drabiny Jakubowej, napletek Jezusa i tak dalej. A można na przykład gdzieś tam do wiernych relikwie jakiegoś świętego męża.
Zobaczcie z Szarbela, przez ile lat się olej wydobywał z jego ciała, a jego ciało nie uległo rozkładowi. Bandaże, szmatki, rękawiczki, które nosił za życia ojciec Pio, do dzisiejszego dnia pomagają tym, którzy jakby korzystają z tych relikwii. I to wynika właśnie z częstotliwości. Częstotliwość takiej istoty jest tak wielka, że wpływa na fizyczną, otaczającą nas rzeczywistość. Samo przejście, przemiana w światło, jak to jest u wielu joginów, lamów buddyjskich, które jest jak gdyby analogią do zmartwychwstania. Prawda? Odbity wizerunek Jezusa na chuście, na całunie, były dwa płótna. Czyli jest to wpływ bezpośrednio na rzeczywistość fizyczną. I jeśli ktoś niskowibracyjny, chory na tak zwanego na przykład nowotwora, spotka się z taką relikwią, no to natychmiast dziewczyna, która jest taka Miriam w Syrii, była, no to jej non-stop święty olej na dłoniach się pokazywał. W kościele jest jeszcze coś takiego jak frateryzowanie relikwii, czyli relikwie są pierwszego, drugiego, trzeciego stopnia. Można potrzeć jedną o drugą i już jest i druga, i trzeci, drugiego i trzeciego stopnia relikwia. No, z jednej strony się można śmiać, jeśli to dotyczy jakiegoś tam delikwenta, którego wyniesiono na ołtarze, a miał ze świętością tyle wspólnego, co rum z rumakiem czy koń z koniakiem, ale jeśli to była istota przepełniona światłem, w zjednoczeniu z źródłem, no to to też jest przenoszenie wibracji. Także zawsze takie informacje możemy na dwa sposoby sobie tłumaczyć. Tradycja ogłoszona autorytetem równym Biblii przez Koncylium w Trencie, 1545 rok. No i teraz też mamy i plus, i minus. Z jednej strony tradycja jest jedną z plag na planecie, no bo ktoś powtarza bardzo głupie rzeczy, bo jest taka tradycja, a z drugiej strony w tradycji może być pewna mądrość, także trzeba mieć oczy szeroko otwarte. Zaduszki, czyli Dzień Zaduszny, wprowadził opat z Klani. To ten, który tak się niezbyt ładnie o kobietach wypowiadał, że to tak jak fura gnoju chyba, tak coś o kobietach mówił. Więc Dzień Zaduszny, Zaduszki może dla wielu być powodem do podśmiechiwania się, ale jakoś nikt nie śmieje się z tego, jak wiele osób świeckich, ezoterycy, bo są troszeczkę bardziej niektórzy widząc, niektórzy oszukują, niektórzy rzeczywiście widzą, odprowadzają istoty, które jak gdyby utknęły zaraz po śmierci. To jakoś nie jest powodem do śmiechu. My nie umieramy, żyjemy wiecznie, więc wszelka pomoc jest jak najbardziej wskazana. Wprowadzenie woskowych świec, rok 320. Ogień, światło, to już jest archetyp, który zawsze funkcjonował, odkąd człowiek istnieje, że jest to symbol źródła Boga. Palenie świec, jak najbardziej. Świece od strony fizycznej, technicznej, no wiadomo, jonizacja zmienia się w pomieszczeniu, działają oczyszczająco. No to dla kogoś to może być, a zabobon, babuszki gdzieś tam w kościele, szczególnie w prawosławiu to się dużo pali, stawiają te świece intencyjne, że to takie głupie, dewocyjne. Ale spójrzmy na Daleki Wschód. Co Sai Baba robił? Produkował, produkował olbrzymie ilości wibuti, rozdawał. Ci, którzy mają obrazy Sai Baby po domach, to wiedzą, że często wibuti przez fotografię wychodzi albo święty olej. Jak to jest? Na przykład w Gobind Sadan, o którym wam często się wspominałem, no tego wibuti też jest dużo. Wibuti powstaje w czasie jadżni, w czasie palenia świętego ognia, czyli są modlitwy, jest ogień. Gdybyście zapalili ogień, tam kilka kawałków ładnego, czystego, zdrowego drewna położyli i modlili się nawet zwykłe Zdrowaś Mario, czy jakąś muzułmańską modlitwę, czy buddyjską. Popiół ma właściwości, i to jest przekazywane w wielu <clears throat> tradycjach duchowych, popiół ma właściwości akumulowania wibracji. Czyli jeśli ktoś z intencją, <clears throat> przepraszam, z intencją w błogości modli się z dużym natężeniem, popiół z takiego ognia ma właśnie tą pamięć, tak jak pamięć wody jest, prawda? Woda święcona, woda pobłogosławiona, prawda? Master to pokazał, co się wydarza w wodzie niesamowitego. Więc podobnie tutaj powstaje wibuti, które ma tą częstotliwość. To wibuti można spożywać, smarować rany, chore miejsca, błogosławić, teren swój obsypać, firmy teren obsypać. Znam takie przypadki, że natychmiast to podziałało.
Olej, lampki oliwne, jak się palą, na przykład w Gobind Sadan, oprócz tego, że mamy wibuti, palą się lampki oliwne i co jakiś czas, bo to wiadomo, temperatura, ten olej jest ciepły, płynny, niektórzy odciągają sobie strzykaweczką, już taka świeca stoi tam ileś godzin i w tym czasie jest kilka tysięcy modlitw w tym miejscu, to ten olej nabiera właśnie takich właściwości uzdrawiających, bo też tak jak wibuti, jak popiół przejmuje wibracje tego, co się wokół dzieje w tym świętym miejscu. Także na Bliskim Wschodzie Maronici, Syria, Liban, olej ten święty, który właśnie albo przez dłonie wielu świętych, albo z ich ciał się wydobywa po odejściu z tego planu. No to jest taki dar. Dar właśnie ku podniesieniu duchowemu, ku uzdrowieniu. Na przykład jak jest ostatnie namaszczenie chorych, to ksiądz święci do ostatniego namaszczenia olej, a nie na przykład kompot czy herbatkę ziołową. Olej jest specyficzny i to jest wiedza, o której prawdopodobnie większość księży nie ma zielonego pojęcia. Wiedza bardzo starodawna, że to właśnie olej, popiół ma takie właściwości. Posypywanie popiołem, prawda? Środa popielcowa. Sai Baba robi to przez całe życie, nie tylko w środę popielcową. Popiół, oleje, tak. Palenie świec jak najbardziej. Całowanie stop, to tyle. Używajmy rozumu, żeby te wszystkie informacje, które są jakby w internecie i pozytywne, i negatywne, właściwie sobie poukładać, aby stworzyć właśnie taką przestrzeń. Przestrzeń, w której można byłoby spowodować, że społeczeństwo urośnie duchowo i obierze właściwy kierunek do powrotu do domu. I ten ruch musi być oddolny. Ten ruch musi być oddolny, to nie będzie nigdy odgórnie, bo góra to jest okupant. Góra to jest właściciel tego całego bardaku, tyran, więc wszystkie chwyty są dozwolone, aby to się stało. Ojciec Pio miał wgląd w różnego rodzaju systemy, uwarunkowania, ograniczenia natury ludzkiej i podpowiedział właśnie. Wiedza stąd, pewne metody z Kościoła katolickiego, czyli no, mając tą perspektywę orła, nie kreta, orła, widząc ponad czasem i przestrzenią, podpowiedział, że można skorzystać do tego ostatniego wcielenia z wiedzy Kościoła katolickiego. Pewno miał na myśli troszeczkę inny aspekt niż to często w Kościele na różnego rodzaju kazaniach słyszycie. No, jak widzicie, dzisiaj nie ma dnia, żeby nie było żadnej afery z Kościołem. Jest taki kanał na YouTube, Trudno być katolikiem. Ojejku, oni tam są wielbicielami mszy trydenckiej. Oni dopiero teraz, widziałem, tam rozpaczają, że no zorientowali się, że siostra Łucja z Fatimy, ta, która teraz była ostatnie 20 lat, to nie jest ta pierwsza. No bo to jest taka różnica między nimi, jak między tym Putinem z 2007 roku i z 2012, prawda? Są dwie zupełnie różne osoby. I katolicy przez kilkadziesiąt lat patrzyli w telewizory, w książki, w te relacje filmowe, zdjęcia z siostrą Łucją i cały czas wypierali to, co widać i wmawiali sobie, że to jest ta jedna osoba. A one były diametralnie różne. Kościół podmienił je i to pierwotne przesłanie z Fatimy zostało jakby utajnione do tego stopnia właśnie, że ostatnia żyjąca osoba została podmieniona, żeby tylko nic nie wyszło na jaw. I widzę, jak ci katolicy się właśnie tam mordują, widzą, co się w Kościele dzieje i powolutku, powolutku do swojej świadomości dopuszczają, że może być inaczej, nie wszystko jest prawdą, czyli to, co myśmy już jakiś czas temu osiągnęli. To tyle w takim krótkim dograniu. Dam linka do tej pozycji. Bardzo fajne, tak jak powiedziałem, jest tam taki pośredni dowód na to, że rozmowy były. I co? Tak jak przy drugiej części życzę Wam dobrej kontemplacji. Zobaczcie te kaplice, które od niedawna działają w kilku krajach na świecie i te w Polsce. Jest to ciekawe, no bo ja mam odniesienie do czegoś, co już działa kilkadziesiąt lat w New Delhi, w Gobind Sadan. No tutaj akurat nie będę dawać wyznawców Zaratustry, bo jest miejsce w Iranie, gdzie ten święty ogień 1500 lat płonie i ta modlitwa jest odmawiana też. Ale w taki sposób właśnie, jak my byśmy sobie życzyli, to ma miejsce w Gobind Sadan. No i teraz od 4 lat, mniej więcej od tego momentu, co Sławek ujawnił w rozmowie z ojcem Pio, też mamy takie miejsca w Polsce. Bardzo ciekawe i tak jak powiedziałem, jest to ponad religią, jest to dobro wszystkich ludzi na planecie. I jest to jeden ze sposobów, w który możemy w sposób taki elegancki zmienić rzeczywistość. To tak a propos właśnie praktyki. Jeszcze raz dziękuję. Do miłego. Pokój Wam.